Hej, siemano, z tej strony Pspmacios i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z naszej serii ServCraft, a ze mną jest Franek.
Hej.
I w dzisiejszym odcinku będziemy do końca zwiedzać nasz bastion tutaj, który znaleźliśmy w poprzednim odcinku, jak szukaliśmy twierdzy. I zwiedzimy go do końca, znajdziemy jakieś ciekawe rzeczy i później idziemy do drugiego bastionu i też nie zapomnijcie zostawić sobie z dzwoneczkiem oraz łapki w górę i też możecie wpaść na mojego Discorda oraz do Franka też możecie wpaść na jego kanał i go też zasubskrybować.
Jak zostawicie widzowie łapkę w górę, to chodźmy sobie coś pokażę wam moje tajne tunele, które wykopałem.
A tak. No. Ogólnie to hej, my właśnie do was wróciliśmy i znaleźliśmy skrzynkę na levelu wyżej bastionu i teraz właśnie ją otworzymy.
Tam jest skrzynka też.
Tak, tam też jest skrzynka i zaraz do niej przejdziemy, a teraz otwieramy tą na 3, 2, 1.
2, 1.
No jak zwykle, no, czyli sam syf i tylko siodło jest coś warte, ale tylko tyle.
Słabo. To muszę to w budulca trochę nakopać.
Dobra, Franek, chodź, ja ci tutaj oddam blok złota, bo ty, sorry, blok żelaza.
Spoko.
Chodź tutaj.
Że mi się przyda.
Dobra, i my z wami zobaczymy się przy następnej skrzynce już.
Dobra. Dobra widzowie, już wróciliśmy po bardzo krótkiej przerwie i mamy kolejną skrzyneczkę. Ciekawe, czy tu będzie ta płyta, bo po to tu jesteśmy.
Dokładnie.
To co? Otwieramy na 3.
A tam jest druga skrzynka. Tak?
Tam jest druga. Dobra. To 3, 2, 1.
2, 1. O! Ancient Debris. Dobra, ja wezmę jedzenie i wezmę.
Debris. Biorę debris, bo ja ogólnie mam tutaj debris, więc
Tak, ty masz tam w ekwipunku debris, a teraz ja już idę do drugiej skrzynki. I chodź, to zobaczymy, co w niej jest.
idziemy do drugiej. Dobra.
To 3. O, czekaj.
Czekaj, czekaj. O dobra.
3, 2, 1.
2, 1.
O, 2 debrisy!
O!
O kurde. Ej, jak tak dalej pójdzie, to niedługo będziemy mieli te.
O!
Dużo tych debrisów. Dobra, to z tego bastionu to już jest wszystko, więc my przenosimy się do następnego i zobaczymy się już przy nim.
Troszkę już mamy.
To co?
Dokładnie. To pa.
To pa. Ogólnie to hej, właśnie <laughs> doszliśmy do bastionu i tym tunelem się przekopaliśmy, bo mieliśmy kordy naszego tego bastionu.
O.
I my właśnie zaczniemy go zwiedzać zaraz, tylko jeszcze wam przypomnijmy, żebyście zostawili subika z dzwoneczkiem, bo to wiecie.
Dokładnie. Bo jak coś, to was strzelę kuszą, no teraz was strzelę.
Tak. A poza tym też, no, będzie nam bardzo miło i wiecie, o co chodzi. Mały youtuber nie ma dużo tych subów i łapek i niczego innego. Ale dobra, już bez przedłużania, my wchodzimy do bastionu i zobaczymy się, jak znajdziemy skrzynkę lub coś ciekawego.
Ogólnie to hej widzowie, my już wróciliśmy do was, zwiedziliśmy cały bastion, została nam tylko ta ostatnia skrzynka. Dwie skrzynki pominęliśmy, bo je otworzyliśmy i zobaczyliśmy, że w nich nic nie było. Nic. Były jakieś nitki, jakieś śmieci, jakieś coś.
No.
Ale teraz mamy tą ostatnią skrzynkę. I ją właśnie zostawiliśmy, bo to jest ostatnia skrzynka. I dobra, otwieramy ją na 3, 2, 1.
2, 1.
Okej, dobra, banner pattern z tym ryjkiem świni, to może być fajne akurat.
Wow.
Ja biorę jeszcze magma creamy i... Dobra, sharpness. Ale to niestety już jest na wszystko w naszym odcinku i my będziemy się z wami powoli żegnać, więc no. To do zobaczenia następnym razem. Możecie zostawić subika z dzwoneczkiem, możecie łapkę w górę i co? Pa, pa!
Dokładnie.